Najemnicy Onara są kurwa najgorsi. Takie słowa wypowiedział ponoć sam lord Andre. Chciałbym jednak pochylić się nad tym, jak wyglądają noce w barakach.
Wulfgar, śpisz?
Śpię, bo co?
Bo ja nie mogę.
Co znowu?
Wulfgar, bo ja nie mogę zrozumieć jednej rzeczy, co mnie prześladuje.
Niby czego?
Dlaczego ten Onar to taka menda i świnia jest?
Wiesz co? Ty nudny jesteś, ty mnie pytasz o to co tydzień od dwudziestu lat.
Wulfgar, bo ja od trzydziestu lat pojąć nie mogę, po co w ogóle takie coś pan Innos stworzył.
Andre, a po co pan Innos stworzył orka?
No właśnie po co? Albo takie gobliny po co?
O jajco je łopie. Dobranoc.
Wulfgar, ja rozumiem. Ja żem sam święty nie jest, ale przecież taki Onar to jest przecież normalne obrzydlistwo. Po co w ogóle takie coś jest? Ja rozumiem jeszcze, jakby to on miał źle. Ale co? Mieszkanie ma, farmę ma, najemników ma, złoto w skarbcu mama. Sam żem widział, jak wybierał.
No szkoda, że ty nie masz z czego wybierać.
Kurde, jak ja go nienawidzę. I po co w ogóle takie coś jest? Po co? Dlaczego on taki jest?
Andre, nie wiem dlaczego on tak jest no. Może miał trudne dzieciństwo. I w ogóle ja ciebie proszę, skończmy ten temat, bo ja za siebie nie ręczę.
Widzisz, Wulfgar, jak tylko się o tej mędzie zaczyna rozmowa, od razu konflikty się same rodzą. To jest Wulfgar zło chodzące, trzeba by go wyeliminować.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.